Okej, rok się kończy, a więc czas pogadać o najgorszych filmach tego roku. Ja specjalnie ubrałem się jak na pogrzeb, ponieważ no dzisiaj trochę trupów z szafy wyjmiemy. Zapraszam. Od razu mówię, że nie ma tutaj wszystkich filmów tegorocznych, najgorszych, jakie mog- możecie znaleźć na Filmwebie, na Rotten Tomatoes i tak dalej, ponieważ ja wszystkich filmów po prostu nie widziałem. Nie chcę dawać filmów prostych, nie chcę dawać filmów banalnych, które od razu przychodzą na myśl, jak się mówi najgorszy film roku, Kubuś Puchatek. Nie, nie chcę tak robić. Zestawienie najgorszych horrorów tego roku zrobię osobno. I w tym zestawieniu będzie jeden horror, który nie jest też do końca horrorem, ale no nie chciałem dawać horrorów, bo gdybym dawał same horrory, to no tak jak mówię, top dziesięć mógłbym zrobić sobie z samych horrorów. A więc nie ma tutaj filmów takich typowych, że no po prostu każdy wie, że to jest najgorszy film roku. Nie. Ja podszedłem do tego rankingu, rankingu trochę inaczej i przy każdej pozycji powiem, dlaczego uważam, że ten film jest jednym z najgorszych. Niezależnie od pozycji, nie ma tutaj tego, że ten szósty film będzie najgorszy z zestawienia. Nie, po prostu to jest mieszanka. Wybierałem te filmy trochę długo, bo przeglądałem swojego bloga, na którego zapraszam, przeglądałem swój, swój kanał, przeglądałem swoje filmy, które oceniłem na Filmwebie i stwierdziłem, że tych sześciu jeź- jeźdźców apokalipsy po prostu zasługuje, żeby być w tym zestawieniu. Teen Wolf, nastoletni wilkołak, film. To był film, na którym niemiłosiernie się zawiodłem, ponieważ Teen Wolf jako serial to jest jeden z moich ulubionych seriali, ponieważ mam do niego wielki sentyment. I był to pierwszy serial, który oglądałem w ogóle, gdy zacząłem swoją przygodę z serialami. I po tym filmie miałem bardzo duże oczekiwania. Nie ukrywam, patrząc na to, jak zapowiadali ten film, ile lat on powstawał, i et cetera, et cetera, że miał wrócić Scott, że mieli wrócić wszyscy z Beacon Hills, no oprócz Stilesa, no to ja oczekiwałem bardzo dużo. I równie bardzo się zawiodłem. Ponieważ ten film opiera się na najgorszych możliwych e, trikach, jakie mogli zrobić. Czyli co? Czyli grają na nostalgii. Grają na nostalgii to bardzo chamsko, bardzo nieumiejętnie, fabuła jest tam praktycznie nijaka, bohaterowie zachowują się idiotycznie, zachowują się tak, jakby ni- niczego się nie nauczyli z przygód, które ten mieli w serialu. Jest to po prostu słabe, nijakie, bez emocji i jest to po prostu skok chamski. I to bardzo chamski skok na kasę. Ant-Man Quantumania. O tym filmie raczej nie trzeba się dużo rozwodzić, ponieważ każdy, kto go oglądał, wie, co w nim nie zagrało, a każdy, kto go nie oglądał, raczej już słyszał, co w nim nie zagrało. Po pierwsze, nijaka fabuła, po drugie, strasznie okropne C G I, efekty specjalne, które wyglądają, jakby robione były w Paincie trzy D. E, Bohaterowie, którzy się nie rozwijają, bohaterowie, którzy zachowują się infantylnie, bohaterowie, którzy nie przechodzą żadnej drogi, scenariusz, który jest rozpisany okropnie, reżyseria, która jest strasznie nudna i główny złoczyńca, czyli Kang, który nie ma w ogóle znaczenia w tym filmie. Aktorzy grają tam strasznie od niechcenia. Jedyną osobą, która się tam stara, jest Jonathan Majors, który już oczywiście w, na tę chwilę w, z Marvela wyleciał, a więc nawet już się z nim nie nacieszymy później. Powiem tak, jeżeli masz Paula Rudda w filmie i potrafisz zrobić, że nawet nie chce ci się oglądać Rudda, który jest jednym z no, najśmieszniejszych aktorów komediowych, yy, i on cię nie bawi, Rudd cię nie bawi, to, to wiesz, że twórca coś zepsuł w tym filmie ewidentnie. Ant-Man to film niezabawny, Ant-Man to film nudny i Ant-Man to film, który wylatuje z głowy. Jeden z najgorszych filmów Marvela, nie oglądałem niestety Marvels, ale jeden z najgorszych filmów Marvela, który mi było dane obejrzeć, a oglądałem wszystkie filmy Marvela, prócz, prócz tak jak powiedziałem, Marvels. Kosmici w mojej szkole. Film, o którym nie było zbyt głośno, nie dziwię się zresztą, bo jest ee, bardzo zły, ale ja na niego poszedłem, ponieważ nie miałem na co iść, a że taką mam robotę, to na niego poszedłem. Chciałem zrobić recenzję tego filmu, ale stwierdziłem, że nie chce mi się o tym filmie mówić i zostawiłem go sobie specjalnie na tę chwilę. Jest to bez wątpienia moim zdaniem najgorsza animacja tego roku. Jest ona po pierwsze tragiczna pod względem rozwoju postaci. Postacie rozwijają się tam w sposób niewyjaśniony, nie mamy procesu tego, jak która postać ma jakiekolwiek przemyślenia, takich rzeczy nie ma w tym filmie. Film bardzo przewidywalny, ja osobiście myślę, że nawet y, twórcy celowali tutaj oczywiście w młodszego widza, myślę, że nawet temu młodszemu widzowi ten film by się nie spodobał, ponieważ nie ma jak połączyć się z żadnym bohaterem na poziomie więzi, bo ten film nie tworzy więzi. Ten film nie tworzy więzi, ten film po prostu biegnie na łeb na szyję i gdzieś tak w połowie się wywala, a potem już się podnieść nie potrafi. Jest on nudny, jest on yy, bezczelny w stosunku do tego, jak bardzo jest yy, zrobiony od niechcenia, bo widać, że jest zrobiony od niechcenia. Jest tam bardzo wiele myków, które znamy z innych filmów animowanych. No, jestem po prostu na nie. Aquaman i Zaginione Królestwo.
Ostatnio recenzja Aquamana już pojawiła się na moim kanale, ponieważ jest to film najświeższy z, z tych wszystkich. I tak, jest to film na poziomie Ant-Mana, o którym przed chwilą mówiłem, ponieważ C G I jest okropny, bohaterowie się nie rozwijają. E, no jest to bezpośredni konkurent Ant-Mana, ponieważ no D C i Marvel i tutaj bil-, bili się o to, kto zrobi gorszy film. Czy ja uważam, że Aquaman jest gorszym filmem od Ant-Mana? Nie wiem. Myślę, że mógłbym ich zostawić na równi, ponieważ oba te filmy mnie po pierwsze znudziły, po, po drugie e, jakkolwiek rozsierdziły, no bo o, od Aquamana też oczekiwałem trochę, e, ale tak. Film totalnie nudny, totalnie bez dynamiki, totalnie źle rozpisany, zrobiony na jedno kopyto tylko po to, żeby zarobić pieniądze, której wytwór-, których wytwórni oczywiście też nie, da, nie dało się zarobić, ponieważ no to jest ten ostatni film z uniwersum, które już się kończy. Piękna katastrofa. Oceniałem ten film już na swoim blogu i tam napisałem, że tytuł jest adekwatny do treści. Jest to film na miarę Aftera, tam Greya i tak dalej, tych wszystkich takich romantycznych pseudogówien, gdzie jest laska i jest chłop i oni się tam ten... E, no i powiem tak, ja ogólnie nie przepadam za tego typu filmami, e, a ten film mnie utwierdził tylko w tym, że no nic się nie zmieniło. Jest to film bardzo przewidywalny jak na romans, jest to film po pierwsze głupi, uważa widza za idiotę, za kretyna i skończonego imbecyla, który chyba jedyny film jaki widział to, to chyba właśnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. E, ja rozumiem fenomen tych filmów, ale ten film jest nawet jak na taki typ filmu źle zrobiony. Bohaterowie są płytcy, są nijaki, nie da się ich polubić, żadnego bohatera w tym filmie nie da się polubić. Wątek romantyczny, czyli coś, co powinno być bardzo dobrze zbudowane w tym filmie, jest zbudowane tragicznie. Nie możemy uwierzyć w to, że ci bohaterowie, po pierwsze ci bohaterowie, po drugie, a, a po drugie aktorzy, którzy ich grają, mają między sobą jakąkolwiek chemię, ponieważ w scenariuszu tej chemii nie ma. Jak miałbym powiedzieć, jak mogę ten film nazwać, jest to bardzo źle zrobiony film dla dorosłych. Pięć koszmarnych nocy. Jedyny horror z tego zestawienia, ponieważ, tak jak powiedziałem, będzie zestawienie najgorszych horrorów tego roku. Ale, tak jak mówiłem zresztą również na początku tego materiału, dałem tutaj filmy, które uważam, że są nie takie banalne jak wszystkie horrory e, i filmy po pierwsze, które miały na siebie potencjał, które mogły wyjść dobrze, które po prostu zawaliły po całej linii. I F N A F do tego się zalicza. Największy zawód w mojej opinii tegoroczny, ponieważ oczekiwałem od tego filmu bardzo dużo, nie ukrywam, jestem fanem serii, byłem fanem każdej e, części gry, siedziałem w tym od małego praktycznie. Siedziałem w tym uniwersum od małego, a ten film sprawił, że po prostu poczułem się, jakby ktoś mi napluł w twarz.
Jako horror ten film nie działa w żadnym procencie. Jako część fabularna to ten film jest po prostu bardzo źle zrobiony. E, reżysersko tam coś jest tam powiedzmy poprawnie, scenariuszowo ten film nie istnieje. E, jest to po prostu żart. Ten film to jest żart. Jeżeli ch-, ktoś chce obejrzeć sobie recenzję tego filmu, to na moim kanale też ona jest. Tam się rozwinąłem dłużej. Uważam, że ten film można było zrobić sto razy lepiej na sto innych sposobów, a wybrali... Eh, wybrali najgorszy z tych wszystkich sposobów tylko po to, żeby zarobić pieniądze. Okej, mam nadzieję, że to krótkie, bo krótkie zestawienie wszystkich najgorszych filmów tegorocznych jakkolwiek siadło, jakkolwiek miło się to oglądało i jakkolwiek rozumiecie, dlaczego w mojej opinii te filmy są w tym zestawieniu. I jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć sobie właśnie zestawienie najgorszych filmów tego roku, żeby wiedzieć, których nie oglądać, albo żeby wiedzieć, które obejrzeć, bo lubi oglądać złe filmy, to serdecznie w takim wypadku te filmy polecam, bo są okropne. Tak jak mówiłem, te filmy zapracowały sobie na to bardzo mocno, żeby się tutaj znaleźć i każdy film jakkolwiek, e, wywołał we mnie bardzo negatywne emocje, żeby tutaj być. E, no ale nie są to horrory, bo do tego to jeszcze tam dojdziemy, nie? Bo to, to tam, tam to będzie w ogóle dopiero fajnie. Nie chciałem z tego materiału robić trzydziestominutówki, ponieważ mógłbym się nad tymi filmami rozwijać bardzo długo, ale po co? Uważam, że te filmy nie zasługują, żeby na ich temat mówić na tyle długo i lepiej zrobić z tego materiału po prostu coś skompresowanego, żeby każdy mógł sobie obejrzeć tam przy obiadku czy coś takiego i wiedzieć, jakie są najgorsze filmy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A jaka jest wasza opinia? Może macie jakiegoś swojego najgorszego faworyta tegorocznego? Może oglądaliście film, którego ja nie oglądałem, bo tak jak podkreślam, ja nie oglądałem wszystkich złych filmów tegorocznych, które wiemy, że ponoć są złe, takie jak Rebel Moon, takie jak Marvels i te inne. To jest zestawienie z filmów, które ja oglądałem i to, to, to jest moja opinia, więc nie zjedzcie mnie w komentarzach. Dajcie w komentarzach filmy, które według was są najgorsze, może z czymś tutaj się nie zgadzacie, może tak być, możemy wejść w jakąś ciekawą polemikę, zachęcam. No i co, widzimy się w zestawieniu najgorszych horrorów tegorocznych, a potem w zestawieniu najlepszych filmów tego roku. Zostaw komentarz, łapkę w górę i co? Obserwuj, by znać się na filmach.